Szanowni mili widzowie, dzisiaj znowu jesteśmy w Chabówce. Proszę zobaczyć, ile tych wspaniałych parowozów tutaj stoi. Coś niesamowitego. Naprawdę niesamowitego. Można wejść, widzą Państwo, do środka, zajrzeć, podziwiać. Największa szybkość, widzą Państwo, nawet dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Proszę. Tu nawet, widzą Państwo, możemy sobie pootwierać, pozaglądać. Wszystko jest na wyciągnięcie ręki. Proszę zobaczyć. Proszę zobaczyć. Coś pięknego. Obok wagony osobowe. I tutaj, mili Państwo, proszę się przyjrzeć, co już jest dzisiaj niestosowane, nie wiem, czy to będzie widać. Tam jest pierwsza klasa dla niepalących, a tutaj jest pierwsza klasa dla palących. Kiedyś, młodsi widzowie, w pociągach można było palić w odpowiednich sektorach. Były to, o ile dobrze pamiętam, zawsze trzy przedziały na końcu wagonu, czy też składu. Proszę zobaczyć. Właśnie piszę dla palących, a tutaj piszę dla niepalących. Także naprawdę tak było, ale się wszystko pozmieniało. Tak wygląda w środku.
ten pociąg. Mam nadzieję, że materiał troszkę Państwa zainteresował. Myśmy pozwolili sobie odwiedzić O L dwanaście, <laughs> parowóz osobowy, tędrzak. Zobaczyć, to jest jeszcze znaczek z P K P. Mam nadzieję, że materiał troszkę Państwa zainteresował i serdecznie zapraszam do oglądania kanału Patataj i odwiedzenia muzeum w Chabówce. Są tu i parowozy, i mieli Państwo, jak Państwo widzą, lokomotywy spalinowe i różnego rodzaju wagony.